Janusz Kowalski mówił o kradzionych wyborach.
Ale co państwo mi tutaj wmawiają jakieś bajki?
No mamy, możemy panu pokazać nagrania. Wyjaśnić, żeby wybory były uczciwe. Przecież też panu...
Proszę panią, uczciwe były, natomiast dlatego to zostało wszystko ustalone.
Jest ekspertem od komunikacji w internecie, ponieważ już kilka godzin po tym, jak objął funkcję rzecznika, został memem i wszyscy się śmiali zarówno z jego występu w
Spodziewa się pan dzisiaj postawienia zarzutu?
No, w tym charakterze zostałem tutaj wezwany. Także zapraszamy.
Dzisiaj może pan powiedzieć, że żałuje pan, że pojawili się państwo wtedy w Sejmie?
Proszę pani, nie tylko nie żałuję, było.
Znów wrócił i znów robi z dziennikarzy idiotów, korzystając z tego, że w Sejmie raczej brak jest reporterów, a większość z nich to żywe statywy do mikrofonów. Kaczyński kolejny raz ciągnie swoje nieudolne show. Musiał zmierzyć się z banalnym pytaniem o to, dlaczego w 2014 roku tak ochoczo i głośno wył o rzekomo sfałszowanych wyborach, a gdy przychodzi to do czego, by potwierdzić zwycięstwo Nawrockiego, ten boi się i wycofuje rakiem. Także dzisiaj Cieszyński, choć sam jest od lat memem z uwagi na skalę złodziejstwa, także i resortu, na którego stał czele zarządów PiSu, nazywa memem obecnego rzecznika rządu. Ewidentnie pomysł wprowadzenia tak potrzebnego rzecznika kłuje pisowców w oko, bo nagle okazuje się, że w zestawieniu z tym, co ci dewastowali przez 8 lat, obecny rząd może się jednak pochwalić pewnymi dokonaniami, poza niestety rozliczeniem. No to na koniec budująca informacja dnia i myślę, w końcu możemy bić brawo dla prokuratury, choć ta, działając wcześniej nieudolnie przez złogi po ziobrystach w niej pozostawione, wreszcie po miesiącach oczekiwania zdecydowała się na to, by Kamińskiemu kryminaliście z PiS postawić zarzuty. Ten dzisiaj znów z podkulonym ogonem stawił się i nie dziwił się, że prokurator czeka na niego z aktem oskarżenia. Aktem za to, że choć nie był posłem, bezprawnie wziął udział w głosowaniu, de facto fałszując tę procedurę. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa z budującymi informacjami znów w środę i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach. Na starcie, jak zwykle, klasyczna prośba do wszystkich Państwa o to, by w wolnej chwili kliknąć łapkę w górę i nie zapomnieć o napisaniu komentarza, który pozwala nam także i z tym przekazem docierać do często zakutych lub pustych łbów zwolenników bezprawia i niesprawiedliwości. Startujemy od tego, co znów działo się w Sejmie. Przyznam Państwu, zbiera mnie na wymioty, ale też uśmiecha mi się nieźle twarz. Taki banan na niej się pojawia, gdy widzę koleżanki i kolegów mogących już dawno rzucić pracę dla korporacyjnych redakcji, czerpiących hojnie i dojnie z Funduszu Bezprawia i Niesprawiedliwości, którzy dali się i które zamienić w żywe statywy do mikrofonów. Ciężko się na to patrzy, gdy wśród 10 kostek biegających jak psy za Kaczyńskim po Sejmie, dając mu most przekaźnikowy, w postaci mediów, a także dotarcia do szerokiej widowni. Zaledwie dwie osoby, Justyna Dobrosz-Oracz, a także Radomir Wit, są tymi, którzy zadają pytania. Większość z nich to ludzie bez pytań, ludzi nieciekawi tego, by zderzyć, skonfrontować Kaczyńskiego z jakimkolwiek pytaniem. Wolą poświęcać, bardziej marnować swój czas, a także swoich widzów na bieganie za starym satrapą zamiast w tym samym czasie, na przykład w swojej redakcji, na swoim kanale czy w swoim portalu opisywać bandyctwa PiS. To wszystko wykorzystuje wyrachowany i podły Kaczyński, który widzi, że ma do czynienia raczej z ludźmi, których napędza pogoń za klikalnością, a nie pogoń za informacją. Skutkiem tego jest to, że Kaczyński wciąż widnieje na multiplexie niemalże na każdej antenie. Transmitowane jest to, jak upokarza dziennikarza, także jak próbuje zakłamywać i tak już najpewniej sfałszowane wybory.
Panie prezesie, dzień dobry. Przed laty pan grzmiał o sfałszowanych wyborach, nie miał pan oporów. Dlaczego teraz tak się państwo obawiacie, żeby przeliczyć te głosy w momencie, kiedy rzeczywiście każdy głos się przecież liczy?
A kiedy grzmiałem, przepraszam?
No w 2014 były wybory samorządowe, na sali sejmowej mówił pan o sfałszowanych wyborach, choć dowodów żadnych nie było.
No bo jak to nie było? No była ogromna różnica między exit polami, a tym, co się następnie okazało po wyborach.
No nie było. Znaczy było dużo głosów nieważnych, ale nie złożyliście protestu.
I
Sąd tego nie rozstrzygnął na korzyść.
była ogromna ilość,
No ale to dlaczego teraz nie przeliczyć, panie prezesie, jak wtedy pan chciał, żeby było transparentnie?
bo nie ma żadnych podstaw ani prawnych, bo w ogóle nie ma takiej instytucji przeliczenia wszystkich głosów, a jest zasada legalizmu. Państwo działa na podstawie i w ramach prawa.
No
Więc
Ale to państwo przekonywaliście w wieczór wyborczy, że są nieprawidłowości, że coś się działo.
ale tu jest prawo, mówiliście... Tak.
ale gdzie, no co pan mi tu...
Pamiętam posłanka Prawa i Sprawiedliwości tak mówiła, pani Van Heukelom.
Posłowie, Janusz Kowalski mówił o kradzionych wyborach.
Ale co państwo mi tutaj wmawiają jakieś bajki?
No mamy, możemy panu pokazać nagrania.
No to nie żadne bajki, to jest wszystko nagrane, panie prezesie. Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Dobra.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
No bo przecież teraz to będzie też wiele osób domaga się, żeby jednak te wątpliwości wszystkie wyjaśnić, żeby wybory były uczciwe. Przecież też panu...
Proszę panią, uczciwe były, natomiast...
No ale 11 komisji już przerzucono głosy na Nawrockiego. To już Sąd Najwyższy przecież kazał to skontrolować i mamy te wyniki. To jaka jest gwarancja, że w innych komisjach się nic takiego nie wydarzyło? Podobnego.
Dlatego to zostało wszystko ustalone na podstawie różnic między wynikami exit poli czy innych badań, a tym, co było w tych...
No ale exit pole mówiły o zwycięstwie Trzaskowskiego, panie prezesie. To w ogóle nie ma...
Uważajcie. Dwugodzinna prezydentura, pamiętamy.
No przecież są wątpliwości.
Przykre, haniebne, trochę żenujące i nielicujące ze standardami w całej Europie, gdy mamy do czynienia na korytarzu z przewodniczącym, założycielem, głową tej pisowskiej hydry, de facto głową pisowskiej mafii Kaczyńskim, który już dawno powinien zostać zapomniany. Nie tylko z uwagi na to, że dawno powinien wegetować w zakładzie karnym czy areszcie śledczym, czekając na swoją sprawę, ale też z uwagi na skalę złodziejstwa oraz demolowania porządku prawnego w Polsce. Tymczasem cały czas jest na pierwszych linijkach gazet, ponieważ są takie miernoty, które w pogoni za paroma tysiącami złotych z redakcji powiedzą i powielą każdą bzdurę, a że Kaczyński najlepiej się klika, po co pisać o tym, czego się dopuszczał, po co opisywać afery najłatwiej, najprościej, najbardziej prymitywny sposób. Można biegać za nim galopem po Sejmie i czekać, aż łaskawie coś wypluje do mikrofonu. Tak to dzisiaj wygląda, a skutkiem tego jest to, że PiS wciąż dociera do ludzi, którzy potrzebują informacji, a ludzi, którzy nie mają umiejętności selekcjonowania, wyłuskiwania dezinformacji z propagandowej informacji i przyjmują kłamstwa jako pewnik, szczególnie te padające z ust Kaczyńskiego. Zauważcie Państwo, że przez dłuższy czas w wielu sondażach, a także sądach ulicznych pojawiało się jedno zdanie: no jak Kaczyński powiedział, to na pewno jest prawda. I tak to wygląda. Nie wyglądałoby, gdyby ludzie rozgarnięci, ludzie używający głowy do myślenia, chyba tego oczekujemy od dziennikarzy, nie dawali przestrzeni Kaczyńskiemu do sączenia po pierwsze jadu, po drugie polaryzacja, po trzecie kłamstw, które powtarzane po trzy razy w mniemaniu, jak widać, dużej części społeczeństwa nagle stają się prawdą. Oczywiście tą według Tischnera. Co wy o tym sądzicie? Zachęcam do komentowania. My płynnie przechodzimy do tematu numer 2 dzisiaj, a jest nim Cieszyński. Znów błysnął facet, który nie był w stanie poradzić sobie z utrzymaniem własnego resortu. Koleś, który przez kilka miesięcy nie był w stanie, gdy był szefem resortu zarządów PiSu, zorganizować jednej konferencji prasowej, gdzie odpowie na pytania, chociażby o respiratory. Do dzisiaj tego nie zrobił, ale korzystając z tego, że rozliczenie idzie, bardziej podąża, czołga się żółwim tempiem, próbuje ubliżać, a także rugać obecnego rzecznika rządu. Proszę posłuchać.
Jest bardzo dobrym kandydatem, ponieważ jest świetny w realizacji komunikacji społecznej, co przemawia za tym jego wynik w kampanii wyborczej. Trzeci wynik w kraju, prawie 150 tysięcy głosów. To znaczy, że potrafi się komunikować ze społeczeństwem polskim. Też posiada wykształcenie w tym kierunku, jest politologiem, jest sprawnym politykiem. Bardzo jeszcze był młodym chłopakiem, można powiedzieć. W wieku 21 lat rozpoczął tą przygodę z polityką i zawsze był bardzo aktywny.
Jest ekspertem od komunikacji w internecie, ponieważ już kilka godzin po tym, jak objął funkcję rzecznika, został memem i wszyscy się śmiali zarówno z jego występu na konferencji z Donaldem Tuskiem, jak i później w TVN24, kiedy no nie był w stanie z siebie wydusić słowa.
Rzeczywiście duży sukces, ponieważ odebrał telefon, tak jak obiecał. No to może rzeczywiście będzie do kogo zadzwonić, żeby się dowiedzieć o sukcesach rządu, ale ta rozmowa o sukcesach rządu była bardzo krótka i myślę, że taka będzie tak długo, jak będzie rządził Donald Tusk i Platforma Obywatelska, bo pan Szłapka jest symbolem tego, czym jest ten rząd, czyli dużo propagandy, dużo bajeru, mało konkretów.
A mają tym tylko i wyłącznie jeden cel, próbują dokonać demotywacji elektoratu demokratów, próbują kontestować dokonania tego rządu, ponieważ mają świadomość, że sam Andrzej Duda, zwany potocznie długopisem także i rządu koalicji 15 października, podpisał ponad 100 ustaw, oczywiście najważniejsze uwalił, to nie ulega wątpliwości, ale jednak te 100 ustaw realnie wpłynęło na zmianę życia Polaków. I komunikowanie tych sukcesów, które wcześniej kulało, no staje się obecnie kulą u nogi ale pisowców, bo okazuje się, że pada ich kłamliwa narracja o rzekomym lenistwie czy nieróbstwie. Faktycznie o tym można mówić w kontekście prokuratury, CBA, służb czy sądownictwa, gdzie chyba lekko ciążały, czy zachłyśnięty wakacjami Adam Bodnar powoli wkracza w te swoje tory i próbuje łaskawie czegokolwiek dokonać, czego przykład Państwo zobaczycie za chwilę. Zanim on, zachęcam do komentowania także i tego nagrania. Temat numer 3, myślę, najbardziej wyczekiwana informacja dnia, czyli kryminalista Mariusz Kamiński. Sam już nie wiem, może mówić lepiej Mariusz K., by było bezpieczniej, stawił się potulnie w prokuraturze, ponieważ dzisiaj usłyszał zarzuty. O co chodzi? Chodzi o sprawę sprzed niemalże 16 miesięcy, gdy pozbawiony mandatu posła nielegalnie stawił się na terenie Kancelarii Sejmu i używając własnej karty do głosowania nielegalnie wziął udział razem z Wąsikiem w głosowaniu nad kolejną ustawą. To było złamaniem prawa, ponieważ już dawno jako skazany kryminalista nie powinien wykonywać mandatu posła. Dodajmy kontekst, to wydarzyło się oczywiście przed tym, gdy uzyskał mandat do Europarlamentu, wystawiony jako jedyny kryminalista z numeru 1 na liście wyborczej PiSu. Zobaczcie, co mówił przed wejściem do prokuratury.
Spodziewa się pan dzisiaj postawienia zarzutów? Usłyszenia zarzutów?
No, w tym charakterze zostałem tutaj wezwany.
Czy wiadomo, czego to uzupełnienie ma dotyczyć? Jakich czynów?
No, zapoznam się z tym i skomentuję, proszę Państwa, o godzinie 12 razem z ministrem Wąsikiem.
A czy dzisiaj może pan powiedzieć, że żałuje pan, że pojawili się państwo wtedy w Sejmie?
Także zapraszamy. Proszę Pani, nie tylko nie żałuję, było to moje prawo i mój obowiązek, ponieważ mój mandat nie został w tamtym czasie wygaszony w żaden sposób, legalnie czy nielegalnie. Miałem pełne prawo uczestniczyć w tym i takie też jest stanowisko Kancelarii Sejmu, o czym Państwu przedstawię argumenty o godzinie 12.
Ale to bardzo dobrze, chłopie. Nawet fajnie, że to człowieku powiedziałeś, fajnie, że przyznałeś, że nie wstydzisz się popełnienia przestępstwa, bo w polskim kodeksie karnym jest też coś takiego jak czynny żal, czy po prostu żałowanie za popełnione przestępstwo. Ten kryminalista nie tylko nie żałuje, ale potwierdza, że zrobiłby to jeszcze raz, co świadczy o tym, że nie tylko pewnie działał w warunkach recydywy, ale także w tych warunkach zrobiłby dokładnie to samo, gdyby dziś mógł mieć do tego sposobność, co oznacza, że obwieścił urbi et orbi, tak złamałbym prawo, bo pochwalam, bo jestem dumny z przestępstwa. Dla każdego normalnego sędziego jest różnica między sędzią a neosędzią. Byłoby to elementem, który należałoby obligatoryjnie, a nie fakultatywnie wziąć pod uwagę podczas wymierzania i określania bardziej wymiaru kary, jaki mam nadzieję, że jeszcze w tej kadencji w dwóch instancjach w kierunku Kamińskiego zapadnie i w jego sprawie domknie niczym klamrą ten bandycki ciąg przestępstw, jakich dopuszczał się wciąż pod szyldem PiSu, a pałując siebie i chowając się jak pospolity tchórz za orłem, a także naszym narodowym godłem. Co wy sądzicie o Kamińskim? Czy uda się go skazać jeszcze w tej kadencji Sejmu? Zachęcam do komentowania i pytam też Państwa, czy może to takie preludium do nieco podkręcenia mocy silnika rozliczenia przez Adama Bodnara. Zachęcam do komentowania. Na koniec równie mocno gorąco apeluję do Państwa, ja i cały nasz zespół, o to, by w wolnej chwili kliknąć subskrybuj nasz kanał. To motywuje nas do dalszego działania, a także sprawia, że możemy stanowić realny odpór razem z Państwem, naszymi widzami, prawicowemu ściekowi, a także prawackiej propagandzie. Zapraszam też na checkpress.pl, to nasz portal informacyjny, portal, który finansujemy dzięki temu, że działa nasz sklep internetowy, sklep antyprawak.pl, gdzie również i Ciebie gorąco zapraszam. Można nabyć tam gadżety, ale także głównie bluzy i koszulki projektowane przez nas antyprawackim, antykatolskim, antypisowskim przekazem, z których cały dochód przeznaczamy na inwestowanie w nasz kanał, ten tutaj, a także w nasz portal checkpress.pl. Kto z Państwa już to zrobił, to za to bardzo dziękujemy panu Tomkowi, pani Janinie, pani Halinie, pani Katarzynie, panu Jackowi, Janowi, a także panu Grzegorzowi. Dziękujemy za składanie u nas zamówienia. To jest cegiełka, jaką można dorzucić do rozwoju naszego kanału. Raz jeszcze zapraszam, antyprawak.pl. Czekamy na Państwa też na Facebooku, tam nasz fanpage i zamknięta, bo wolno od pisowskiego dziadostwa, grupa dyskusyjna, gdzie na wszystkich Was czekamy. Wystarczy wstukać w klawiaturze checkpress.pl w Facebooku i też tam nas Państwo na pewno z łatwością znajdziecie. A tam publikujemy mnóstwo linków, których nie ma na naszym kanale, bo byłoby tego za dużo, a więc na Facebooku content, którego tu na pewno nie da się uświadczyć. Tam jest wszystko. checkpress.pl. Gorąco zapraszam. Facebook i nasza domena. Czekamy tam na Państwa. Ja za dziś bardzo dziękuję. Zapraszam na jutro. Jak zwykle widzimy się punktualnie o godzinie 12, a później o 17. Pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach, subskrypcji i o tym, by nasz program Wolnej Chwili udostępnić, o co bardzo prosimy. Dobrego i spokojnego dnia. To już tyle ode mnie na dzisiaj. Raz jeszcze do zobaczenia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.